Ból nie jest wrogiem, którego trzeba się bać. Ból jest nauczycielem, który sprawdza, czy jesteśmy gotowi wznieść się wyżej. Ludzie uciekają od cierpienia, chowają się w rozrywkach i iluzjach, a potem dziwią się, że ich życie stoi w miejscu. Prawda jest brutalna. Ból może cię spalić i zniszczyć, jeśli nie przejdziesz przez niego świadomie. Ale jeśli nauczysz się go obserwować, jeśli weźmiesz głęboki oddech i wejdziesz w to, co boli, odkryjesz, że w tym ogniu ukryta jest siła. Tylko ci, którzy przechodzą przez swoje rany z otwartymi oczami, budzą w sobie nową świadomość. Jeśli będziesz uciekać od bólu, lęku, poczucia winy i wstydu, a nie przytulisz ich jak braci, one dalej tam będą, ukryte w twojej podświadomości. Będą cię palić każdego dnia, a ty nawet nie zauważysz, jak zaczynasz projektować je na innych. To, czego nie zaakceptujesz w sobie, będziesz nienawidził w drugim człowieku. Twoje cierpienie stanie się twoim cieniem, który będzie gonił cię wszędzie. Dopiero gdy się zatrzymasz i spojrzysz w oczy własnym ranom, zrozumiesz, że to nie kara, to brama. Cierpienie nie jest końcem, jest mostem. Albo przez niego przejdziesz, albo zostaniesz po stronie, gdzie wszystko umiera. Świadomy ból przestaje być karą, a staje się inicjacją. Nie uciekaj od niego, bo to właśnie on otwiera drzwi do twojego prawdziwego ja.